Posłuchajcie, jak nas oszukiwano, posłuchajcie, jak nas okłamywano. Pamiętacie teksty opisujące sytuację na granicy polsko-białoruskiej, gdzie miały dziać się rzeczy straszliwe. Kobiety i dzieci, przede wszystkim one, miały cierpieć w ogromnej skali, a okrucieństwo polskich strażników granicznych miało być bezprzykładne? Przypominacie sobie straszne słowa, jak te Władysława Frasyniuka nazywającego polskich żołnierzy na granicy śmieciami?
No tak nie postępują żołnierze. Śmiecie po prostu. To nie są ludzkie zachowania.
Kojarzycie pewnie film Agnieszki Holland Zielona Granica, który poniósł tę zakłamaną narrację na cały świat. Polscy strażnicy graniczni przypominali tam bestie znęcające się nad niewinnymi ludźmi.
Ruszać się! No już! Czyje to? Ej! Łap! Cześć! Na zdrowie!
Redakcje, które współtworzę, Tygodnik Sieci, portal wpolityce.pl, od początku broniły prawdy. Byliśmy na miejscu, rozmawialiśmy z mieszkańcami, strażnikami granicznymi, żołnierzami. Obserwowaliśmy te wydarzenia na żywo i wiedzieliśmy, że ta narracja, która była w telewizji TVN, która była na łamach Gazety Wyborczej, jest po prostu kłamstwem, że sytuacja wygląda inaczej, że polską granicę szturmują wspierani przez białoruskie i rosyjskie służby brutalni młodzi mężczyźni, którzy rzucają strażników granicznych kamieniami, drągami drewnianymi, stalowymi rurami, śrubami, którzy naprawdę stanowią zagrożenie i wcale nie proszą, jak biedni azylanci, o pomoc, ale brutalnie próbują wedrzeć się do naszego kraju, przełamać polską granicę. Czytelnicy Tygodnika Sieci na apel redakcji nadsyłali kartki w ramach akcji Murem za polskim mundurem. Przekazaliśmy je ludziom na granicy. Bardzo za to byli wdzięczni. Mówili, jak bardzo ciężko im służyć w sytuacji, gdy tak wiele mediów organizuje na nich w Polsce, w kraju nagonkę. Ale jednak wytrzymali i naprawdę możemy być z nich dumni. Dziś Gazeta Wyborcza, gazeta Adama Michnika piórem pani Małgorzaty Tomczak, socjolożki, która na łamach prasy lewicowej, w tym Gazety Wyborczej, od lat pisze o kryzysie granicznym, przyznaje, że cała ta narracja, którą nam serwowano, była po prostu kłamstwem, była manipulacją. Po 2 latach pisania o migracji i kryzysie na granicy, stwierdza pani Tomczak, nie mam wątpliwości, że wytwarzamy fałszywą wiedzę.
Czytamy w tym tekście, że rodziny z dziećmi, wykształcona Afganka, ciężarna kobieta, osoby takie jak w filmie Holland są na granicy wyjątkami. Czytamy, że generalnie wśród migrantów dominują młodzi mężczyźni, kobiety i dzieci są malutkimi wyjątkami, ale tam kierowany jest obiektyw kamery. Po co? Po to, by wzbudzić poruszenie opinii publicznej. A dlaczego trzeba to poruszenie wzbudzić? Z tekstu wynika, że chodzi o zbieranie funduszy na rzecz aktywistów, że takie obrazy napędzają im pomoc, więc takie obrazy produkują. Naprawdę, to wszystko jest w tym tekście. Dowiadujemy się też, że polscy strażnicy graniczni przestrzegają prawa, ustawy o cudzoziemcach. Ba, że na całym świecie tak to funkcjonuje, że nikt nikomu nie daje prawa przekraczania granicy w dowolnym miejscu. Autorka przyznaje, że historia czteroletniej Eilen, której zaginięcie w lesie mieli zgłosić aktywistom jej wypchnięci na Białoruś rodzice, to czysty wymysł. Dziś wiemy, że Eilen nie istniała. Była to jedna z opowieści, którą usłyszeli aktywiści i przekazywali dalej. Większość doniesień prasy, ja taką tezę postawię, która budowała obraz przerażającej granicy, była właśnie usłyszanymi, niezweryfikowanymi opowieściami. Może wymyślano je w Mińsku, w siedzibie tamtejszego KGB. Czytam, że po 2 latach pisania o migracji i kryzysie na granicy autorka uważa, że jesteśmy w procesie wytwarzania fałszywej wiedzy. Jej elementami są zwykłe fake newsy, jak historia Eilen, liczne przeinaczenia na poziomie samych faktów, ich przyczyn czy interpretacji, uparte pokazywanie wybranych fragmentów rzeczywistości i zupełne pomijanie innych. Jak to się mogło stać? Tutaj też znajdujemy wyjaśnienie. Były prośby o pominięcie pewnych faktów, jak rozumiem wobec autorki, ale pewnie i wobec innych autorów piszących o tej sprawie na łamach prasy lewicowo-liberalnej czy w tych dużych, potężnych stacjach telewizyjnych. Delikatne dodanie innych, zasugerowanie czegoś, by polepszyć wymowę tekstu. Czy nie mogłabym wyciąć zdania, że migrant był zamożny i zapłacił 12 tysięcy euro za podróż? Przecież to młyn na wodę dla prawicy. Czy mogłabym usunąć ten akapit? I tak płynie ta opowieść o kłamstwie, manipulacji, o robieniu ludziom wody z mózgu. Pytanie, dlaczego to się w ogóle ukazało? O co tutaj chodzi? Po co ta zmiana narracji? Po co ta zmiana opowieści? Po co ta teza, że teraz granicy nagle, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, trzeba bronić? Myślę, że odpowiedzią jest wynik wyborów parlamentarnych. Donald Tusk szykuje się do przejęcia władzy, a Niemcy, jego potężny mocodawca w różnych sferach, nie życzą sobie otwarcia polskiej granicy wschodniej. Nie chcą, by ta rzeka migrantów przeszła pewnie w dużej części dalej wprost do Niemiec, do miast i miasteczek tego kraju. Więc trzeba zmienić nastawienie opinii publicznej. I tak medialny macher zdecydował, od teraz granicy bronimy, od teraz migranci nie są biedni, od teraz strażników granicznych może przynajmniej nie będziemy obrażali. Szkoda tylko tego bólu, który wywołano, gdy atakowano ludzi broniących granicy, strażników granicznych, ludzi, żołnierzy Wojska Polskiego, policjantów, ale też i ludzi w cywilu, którzy pełnili funkcje urzędnicze czy polityczne, którzy odpowiadali za obronę polskiej granicy. Na nich wylano wiadro obelg, na nich wylał się potworny ściek. Cierpieli, ich dzieci często wyzywano, gdy chodziły do szkoły. I cóż, tak to zostawimy? No, chyba wiele zrobić nie możemy, ale przynajmniej zapamiętajmy ten moment, gdy ta wajcha jest przestawiana.